Siema, witam. Yy, Ja jestem Ślimun F C i dzisiaj będziemy sobie typować Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego w Katarze. Yy, Więc tak, na samym początku mamy Katar, a drużyna, która jest no, mm, w tym samym zestawieniu zdecydowanie najsłabsza. Ostatnio zremisowali z a, Jamajką, także nie zapowiada się to dobrze. Ym, Również zremisowali jakimś, z jakimś klubem ze Słowenii, jak dobrze pamiętam. Yy, Tutaj czwarte miejsce. Nawet nie ma co apelować. Dalej mamy Ekwador. Mi się wydaje, że Ekwador zaskoczy. Yy, ale Ekwador też może zostać wykluczony. Yy, dlatego, że tam był jakiś zawodnik, który tam nie miał, nie był dokładnie z Ekwadoru, tylko chyba z Kolumbii. Yy, ale miał chyba korzenie ekwadorskie, nie jestem pewien. Ale jeżeli Ekwador by zagrał, to wydaje mi się, że awansowaliby dalej, ponieważ Senegal no teraz jest w fatalnej formie. Yy, ostatnio przegrali z, yy, znaczy nie przegrali, ale ledwo wygrali z Mozambikiem i bodajże z Gwineą, nie pamiętam. A, także no trzecie miejsce, nie awansują wyżej. No i Holandia mają tutaj zdecydowanie najmocniejszy skład, Depay i inni. No, Holandia jest jednym z kandydatów do wygrania tych mistrzostw. Także dalej mamy Anglię, Iran, y, Stany i Walię. Yy, moim zdaniem Anglia będzie na pierwszym miejscu. Iran. Iran zaskoczy. Drugie miejsce Iranu. Ostatnie y, Stanów Zjednoczonych i trzecie Walii. Także następna grupa. Y, Argentyna, Arabia Saudyjska, Meksyk oraz Polska. No Argentyna tutaj raczej bez zaskoczenia pierwsze miejsce. Arabia Saudyjska miejsce ostatnie. No i będę optymistyczny. Meksyk miejsce trzecie, Polska miejsce drugie. Dalej mamy Francję, Australię, Danię oraz Tunezję. Chciałbym, żeby Tunezja awansowała. Jednak to jest chyba niemożliwe. Ale wydaje mi się, że Francji nie pójdzie za dobrze na tych mistrzostwach. I dlatego dam Danię, Tunezję, Francję i Australię. Wiem, że Francja jest jednym z kandydatów do wygrania tych mistrzostw świata, ale Liga Narodów świadczyła samo o sobie, co tam się działo.
Także y, Francja nie wyjdzie z grupy, moim zdaniem. Dalej mamy Hiszpanię, Kostarykę, Niemcy oraz Japonię. No, Hiszpania już nie jest taka dobra jak kiedyś. Ten napad już nie wygląda tak dobrze jak kiedyś. Jest tam co prawda Moreno, ale wydaje mi się, że Hiszpania skończy na miejscu drugim. Kostaryka na miejscu trzecim. Navas ich uratuje. Może powtórka z, a, z któregoś tam, z któregoś tam turnieju, nie pamiętam którego. Bodajże Mistrzostw Świata dwa tysiące czternaście. Tam pokonali, wyszli z, z naprawdę mocnej grupy. A pierwsze miejsce Niemcy, ostatnie Japonia. Dalej mamy Belgię, Kanadę, Maroko, Chorwację. Um, Belgia na pierwszym. No, mają naprawdę mocny skład. Mają tam chociażby Courtois, Kevina De Bruyne, y, Lukaku. No, dziewięć punktów będą mieli jak y, nic. Dalej, wydaje mi się, że Maroko y, zaskoczy i awansuje dalej. Dalej y, trzecia będzie Chorwacja, a czwarta Kanada. Y, I tak dla Kanady jest wielkim sukcesem, że awansowali na Mistrzostwa Świata. Y, a Chorwacja no już nie jest aż taka dobra jak kiedyś. Co prawda mają tam Modricia, ale, ale to już nie ten Modric co kiedyś. Dalej mamy Brazylię, Serbię, Szwajcarię i Kamerun. No tutaj bez zaskoczenia Brazylia, Szwajcaria awansują. Chociaż Serbia może powalczyć o drugie miejsce. Mają tam na przykład Vlahovicia, bardzo dobrego zawodnika. Ale wydaje mi się, że nie awansują. Skończą na trzeciej pozycji, a Kamerun na miejscu ostatnim, czwartym. Dalej mamy Portugalię, Ganę, Urugwaj i Koreę. E, chciałbym, żeby Gana wyszła z grupy. Nie jest to niemożliwe, ale, ale raczej to Urugwaj i Portugalia awansuje. Portugalia z pierwszego, Urugwaj z drugiego i może Gana na trzecim miejscu, na czwartym Korea e, Południowa. Także dalej mamy a, jedną e, szesnastą. E, Holandia, Iran. No tutaj Holandia wygra. Jakieś trzy zero nawet. E, No. Dalej mam Argentynę, Tunezję. Tutaj Argentyna awansuje dalej. Anglia, Ekwador, Anglia. Dania, Polska. No i tutaj właśnie tutaj może być e, ciekawa walka, ponieważ yy, Polska wygrała już kiedyś z Danią. Chyba trzy jeden, nie pamiętam dokładnie. Yy, ale Dania też z-, zgromiła Polaków, yy, wygrywając cztery zero na kwalifikacjach do Mundialu dwa tysiące osiemnaście. Ale będę optymistyczny, Polska awansuje dalej. Dalej mamy Niemcy, Maroko. Mm, Niemcy. Yy, Brazylia, Urugwaj. I tutaj może też być ciekawa walka. Mm. I wydaje mi się, że to już będzie koniec Brazylii i Urugwaj awansuje dalej. Będzie ciężko, ale zobaczymy. Belgia, Hiszpania, no tutaj yy, raczej na pewno w takim przypadku awansowałaby Belgia, dlatego że mają dwa razy mocniejszy skład. I dalej mamy Portugalię, Szwajcarię. Szwajcaria potrafi zaskoczyć i... ale to Portugalia awansuje dalej. No i tak y, prezentują się ćwierćfinały. Y, Holandia, Argentyna, y, Niemcy, Urugwaj, Anglia, Polska i Belgia, Portugalia. Y, tutaj w meczu Holandia, Argentyna obstawiałbym, że będą rzuty karne, po których wygra Argentyna. Y, dalej mamy Niemcy, Urugwaj, y, Niemcy, Anglia, Polska, no tutaj Polska mogłaby niby awansować, ale no już koniec tego optymizmu. Y, Anglia przejdzie do półfinałów. Y, Belgia, Portugalia, Belgia. No i tak wyglądają półfinały. Y, Argentyna pokona Niemców i Belgia pokona Anglię i Argentyna wygra całe Mistrzostwa Świata.